Ludzie mogą mówić wszystko, ale to czyny mówią najwięcej. Ludzie nie decydują o swojej przyszłości, decydują o swoich nawykach, a one kształtują ich przyszłość. Mądrzy ludzie myślą, zanim coś powiedzą. Najmądrzejsi, zanim w ogóle pomyślą. Mój ojciec mawiał, nie podnoś głosu, ulepsz swój argument. Cisza i uśmiech to potężne narzędzia. Uśmiech rozwiązuje wiele problemów. Cisza unika wielu. Jeśli czujesz, że ktoś cię unika, nie przeszkadzaj mu więcej. Niektórzy ludzie są tak cisi i dzielni, że nie zauważamy ich cierpienia. Nawet ci, którzy wierzą w przeznaczenie, patrzą w obie strony przed przejściem przez ulicę. Nie bój się zaczynać od nowa. Tym razem zaczynasz z doświadczeniem. Jeśli potrafisz przestrzegać małych zasad, możesz łamać wielkie. Jedyną rzeczą, która czyni marzenia niemożliwymi, jest strach przed porażką. Dziki człowiek z opanowanym umysłem może wszystko. Nigdy nie udaję troski. Jeśli przestaję się przejmować, to dlatego, że zobaczyłem, że nie było warto. Aby odnieść sukces, przestrzegaj jednej zasady. Nigdy nie okłamuj siebie. Chwila cierpliwości w gniewie oszczędza setki chwil żalu. Kochaj wszystkich, ufaj nielicznym. Wszystko jest prawdziwe, ale nie każdy jest szczery. Pieniądze to najgorsze odkrycie ludzkości, ale najlepszy test ludzkiej natury. Bądź dobry dla wszystkich istot. To jest prawdziwa religia. Fałszywi przyjaciele są jak cienie. Są z tobą w słońcu, znikają w ciemności. Piękni ludzie nie zawsze są dobrzy, ale dobrzy ludzie zawsze są piękni. Spędzaj czas z tymi, którzy kochają cię bezwarunkowo. Nie z tymi, którzy kochają cię tylko, gdy im to pasuje. Największy dar, jaki możesz komuś dać, to twój czas. To kawałek życia, którego nigdy nie odzyskasz.
Jeden fałszywy przyjaciel może wyrządzić więcej szkód niż pięciu wrogów. Una persona inteligente mantiene tres cosas privadas a cualquier precio: sus ingresos, su vida amorosa y su próximo movimiento. Nigdy nie oceniaj ludzi po ich przeszłości. Ludzie się uczą, zmieniają i idą dalej. Jeśli chcesz dawać światło innym, najpierw musisz sam zabłysnąć. Nigdy nie przestawaj się uczyć, bo życie nigdy nie przestaje uczyć. Zanim coś komuś powiesz, zastanów się, jakbyś się czuł, gdyby ktoś powiedział to tobie.